Siemanko, z tej strony Mniej Technicznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wykonać atak brute force przy użyciu narzędzia Hydra. Będzie to bardzo, ale to bardzo podstawowy atak na usługę SSH. Będzie on polegał na tym, że postawimy sobie na jednej maszynce serwer SSH. No i będziemy próbować z drugiej maszynki wbić się do niego przy założeniu, że znamy nazwę użytkownika, no oraz hasła będziemy pobierać z listy, którą sobie pobierzemy z GitHuba. Tylko że zadziałamy przy takim scenariuszu dodatkowo, że to hasło do tej listy sobie tak naprawdę wrzucimy w którejś lince, żeby po prostu tylko i wyłącznie zaprezentować, jak taki atak wygląda. Jak wiadomo, wykonujemy to tylko i wyłącznie na własnych zasobach. Nie atakujemy żadnych zewnętrznych serwisów, które są udostępniane w internecie. Maszynki są postawione u mnie. No i możemy przechodzić do prezentacji. No to dobra, mamy dwie maszyny. Kaliego, na którym będziemy atakować. Już Wam tutaj zwiększę trochę wielkość. No i tak samo tutaj na drugiej maszynce. Ta druga maszynka to jest ta druga maszynka po prawej stronie to jest Debian, na którym postawimy sobie właśnie taki serwer SSH, który będziemy atakować. No i dobra, no to możemy sobie zacząć. Pierwsze co, pobieramy sobie paczkę OpenSSH server. Dobra, ja akurat tą paczkę mam pobraną, więc u Was, jeżeli byście chcieli sobie też wykonać taki atak, no to trzeba będzie sobie tą paczkę zainstalować. Dobra, w momencie, jeżeli paczka jest pobrana, musielibyśmy sprawdzić, czy usługa SSH jest aktywna. Sprawdzamy to za pomocą komendy systemctl. No i podajemy nazwę, jeszcze przepraszam, podajemy teraz, co chcemy zrobić, czyli sprawdzamy status. No i jaka usługa, czyli SSH akurat w naszym przypadku. Zmniejszę może troszeczkę.
No i jak widać, w tym przypadku usługa jest active. Jeżeli byście mieli nieaktywowaną usługę, no to startujemy ją podobną tutaj komendą w terminalu, tylko zmieniamy status na start, tak? I startujemy sobie usługę. Możemy też taką usługę zastopować i wtedy to będzie wyglądało w taki sposób. I teraz jak sprawdzimy sobie jej status, no to jest inactive, tak? Czyli w tym momencie nie moglibyśmy się połączyć do tej usługi SSH. Dobra, wystartuję sobie tą usługę. Start. No i sprawdzam status, jest active, tak? Dobra, następne, co potrzebujemy, to sprawdzić sobie adres IP naszej karty sieciowej. W tym przypadku jest to adres z końcówką 033. Też dodam, że te dwie maszyny pracują w tej samej podsieci, więc one ze sobą gadają. Jeszcze, żeby Wam to zaprezentować, to puścimy pinga właśnie do tej maszynki. No i jak widać, odpowiada nam. Dobra, możemy sobie to wyklirować. Usługa SSH stoi, więc tak naprawdę na tym sobie już nic nie ruszamy, bo nasze założenia są takie, że jest w najprostszy sposób skonfigurowana po prostu usługa SSH, czyli ktoś stawia taki serwerek sobie, nic na nim nie robi i wypuszcza go, załóżmy, do internetu, tak? I teraz jak atakujący może spróbować go zaatakować. No i dobra, no to trzeba będzie na naszej maszynce, której będziemy atakować, pobrać sobie najpierw tak naprawdę słownik haseł, z którego będziemy korzystać. Taki słownik haseł możemy sobie normalnie z GitHuba ściągnąć. No i dobra, ściągniemy go sobie tutaj. Git clone'a oczywiście. No i tutaj mamy ten link. Oj, tylko tu mi się już jakieś wkradły kruczki. Już to usuwamy wszystko. Dobra. Not found. Dobra, coś za dużo gdzieś poleciałem, coś gdzieś. Remaster. Dobra.
Już, już, już. Dobra, bo to nie ma być z tego. Po prostu ma być word list. O, dobra. Paste. Dobra, sklonuję nam to repozytorium. No i teraz możemy sobie sprawdzić. Tak, mamy ls word list. No i możemy sobie przejść do tego katalogu. No i w nim mamy tak naprawdę tutaj parę plików. Nas będzie interesował passlist, do którego wrzucimy sobie najpierw to hasło gdzieś tam w którejś linijce, żeby Wam pokazać, jak taki atak wygląda. No i dobra, możemy sobie to edytować. Otworzymy sobie nano passlist. Dobra, no i tutaj tak naprawdę mamy te wszystkie hasła, nie? Które gdzieś tam możliwe, że były używane albo gdzieś tam ktoś po prostu wygenerował w jakiś sobie sposób. Też jak możemy wiedzieć, pewnie w Darknecie, to znaczy nie pewnie, na pewno w Darknecie latają właśnie takie słowniki haseł, tylko że już takich prawdziwych haseł. Więc jeżeli był jakiś wyciek haseł gdzieś tam z jakiegoś serwisu, no to możemy się obawiać, tak, że akurat maszyna, którą gdzieś tam wystawiliśmy, może być podatna, jest źle zabezpieczona, no i hasło dodatkowo może gdzieś tam latać jeszcze w internecie, tak, czyli jeżeli ktoś akurat trafi na to hasło albo będzie miał jakieś informacje poprzez gdzieś tam wykonanie jakiegoś OSINT-u, no to może właśnie w prosty sposób tą usługę, która jest wystawiona na zewnątrz, zaatakować. Dobra, my sobie tutaj dodamy to hasło, które ja akurat znam. Mniej technicznie hasło, takie ustawiłem do tego usera, który będzie się łączył po SSH. Zapisujemy sobie to. No i dobra, możemy sobie cat pass list, tak, czyli możemy sobie przeczytać i pogrepujemy sobie, czyli spróbujemy znaleźć właśnie, czy to hasło, które tam wpisałem, się na pewno gdzieś w tym pliku znajduje. No i jak widać, znalazło nam, że to hasło w którejś linii kodu gdzieś tam jest. Dobra, to możemy przejść teraz już do narzędzia Hydra, którym już będziemy stricte robić atak. Czyli tak, odpalamy sobie go za pomocą sudo.
Przez superusera. Hydra, no i teraz tak, pierwszy parametr L, małe l jest to wskazanie, może zrobimy jeszcze tak, żeby od góry gdzieś tutaj, o, sudo hydra L, wskazujemy nazwę statycznie, że tak powiem, czyli wpisujemy ją z palca, nazwę użytkownika, jeżeli jest to małe l, jeżeli byśmy chcieli też wrzucić z jakiejś listy, no to wpisujemy parametr z dużym L. Dobra, wpisujemy mniej technicznie. No i teraz lista haseł, tak? Czyli tak samo jak w poprzednim parametrze, małe p jest to hasło ustawione statycznie, czyli możemy wpisać sobie w palce jakieś jedno hasło, ale w naszym przypadku tutaj użyjemy właśnie tej pass listy txt. No i teraz wskazujemy usługę, no i adres hosta, którego chcemy zaatakować. I ostatni parametr jest to minus v, jest to parametr, który po prostu będzie nam pokazywał, jakie hasło akurat w tym momencie Hydra próbuje atakować. No i tak naprawdę możemy ten atak już odpalić i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Dobra, oczywiście jeszcze trzeba wpisać sobie hasło do superusera. No i tutaj musimy teraz odczekać parę sekund. Oczywiście można też sobie to skipnąć parametrem minus i, tak jak tutaj możemy sobie zauważyć. Ale dobra, no i Hydra zaczęła atak. Powiększymy sobie na cały ekran. Czyli tak, leci sobie po loginie mniej technicznie i wpisuje do niego różne hasła, które są właśnie w tym pliku. No jeżeli to hasło będzie pasowało do tej usługi SSH, no to Hydra nam to zakomunikuje i pokaże, że to hasło do tego usera pasuje, możesz się wbijać na ten serwer po SSH tymi kredkami. Dobra, wróciłem z powrotem, bo zrobiłem mały błąd. Hasło, które wrzuciłem do pliku, miało literówkę i ta lista mi leciała i leciała i leciała. Nie mogło tego hasła znaleźć, więc tutaj powinno już teraz być wszystko git. Mój błąd oczywiście. Dobra, zaraz zobaczymy, czy nam to hasło znajdzie. Ono gdzieś tam nie było daleko, więc powinno zaraz sobie powiązać login z tym hasłem.
No i jak widać, Hydra nam zakomunikowała, że na tym hoście jest możliwość połączenia się takim użytkownikiem z takim hasłem na porcie 22 usługa SSH. No czyli możemy teraz tak naprawdę spróbować się połączyć mniej technicznie do tej maszynki właśnie używając SSH. Znamy już hasło, jest to mniej technicznie hasło, tak? No i jak widać, wbiliśmy się who am I? Jak widać, wbiliśmy się używając narzędzia Hydra do maszynki, którą atakowaliśmy. Dobra, to by było na tyle. Jest to pierwszy z takich filmików, że tak powiem, można powiedzieć on live. Staram się tutaj bez żadnych cięć robić, po prostu lecieć tak, jak lecę. No było tutaj małe niedociągnięcie, ale myślę, że powinno być wszystko git. Dobra. Jeżeli się spodoba na pewno taki kontencik, no to będę nagrywał gdzieś tam następne filmiki z różnych innych ataków, czy na przykład jak zrobić jakiś hardening.